Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w trzecim odcinku podcastu Zespół w Rytmie Flow. I dzisiaj porozmawiamy o rekrutacji pracowników. Jestem ciekawa, czy rekrutujesz może nowe twarze do swojego zespołu. Jeżeli tak, to jak często trafiasz w dziesiątkę? I zdradzę ci, że w swojej karierze zawodowej wiele razy spotkałam się z sytuacją, gdy. Pracownicy opuszczali firmę na krótko po onboardingu, a czasem nawet w trakcie, czyli to jest raptem, nie wiem, kilka dni albo kilka tygodni. I ja wiem, że jedną z głównych przyczyn takiego stanu rzeczy mogą być fundamentalne błędy w rekrutacji. Owszem, już na etapie rekrutacji powinniśmy wiedzieć wiele rzeczy na temat tego, kogo my chcemy do zespołu, kogo potrzebujemy do zespołu, ale też co możemy takiej osobie zaoferować. No i bardzo ważne jest, właśnie, żeby już na wstępie sobie te elementy określić. Te kilka elementów, które mogą zaważyć tak naprawdę na przyszłości nowego pracownika w Twojej organizacji. I właśnie o tych elementach, o tej rekrutacji dzisiaj sobie. Porozmawiamy. Zapraszam serdecznie. Bardzo często słyszę od osób, z którymi rozmawiam, od rekruterów, od szefowych działów HR czy po prostu od team liderek, że bardzo dużo czasu i środków tracą na rekrutację i na onboarding. Szkolimy ich trzy miesiące, a oni odchodzą, jak tylko zakończy się wdrożenie. To straszna strata pieniędzy, nie mówiąc już o zasobach, o innych zasobach. Takie słowa usłyszałam od team liderki w dziale call center pewnej firmy i ja doskonale rozumiem jej frustrację. Podobnie zresztą zawsze irytuje się mój mąż, który jest menedżerem w dużej firmie zajmującej się reklamami, social mediami, bardzo znanych brandów na całym świecie. I... Bardzo często mówi, że no kurczę, zatrudniam tego pracownika, biorę go na ten okres próbny, poświęcam mnóstwo czasu na szkolenie. Na przygotowanie go, na jakiś sprzęt, ubezpieczenie, składki, no bo też są koszty przecież przez te trzy miesiące, no ale przede wszystkim czas i energia moja członków mojego zespołu. My poświęcamy całą energię na to, żeby ta osoba jak najszybciej weszła do firmy, przejęła od nas część zadań. Także strasznie frustrujące jest to, że po tym czasie to ja nawet nie słyszę dziękuję, i tę całą zabawę tak naprawdę trzeba zaczynać od początku. No i to jest wyzwanie, z którym mierzy się wielu menedżerów, wiele działów HR. To są przepalone godziny, przepalone środki. No i też irytacja osób, które muszą nadal wykonywać te zadania, które już miały zostać z nich zdjęte, bo osoba, która przyszła po onboardingu, albo jeszcze w trakcie, mówi: Sorry, ale nie. No i jak w takim razie uniknąć takiej sytuacji? Jak usprawnić ten proces onboardingu, a nawet wcześniej proces rekrutacji pracownika w Twojej firmie? Przedstawiam Ci moje pięć kroków, które myślę, że warto wdrożyć, aby wyeliminować te błędy w rekrutacji. I oto te pięć kroków. Po pierwsze, określ, czego Ty właściwie potrzebujesz i czego oczekujesz od osoby, która ma przyjść do firmy, do zespołu. Bo tak naprawdę tym pierwszym krokiem jest: Powiedzenie samemu sobie, wypisanie może, czy stworzenie takiej tabelki, cokolwiek, jakie kompetencje twarde, ale też miękkie są potrzebne na danym stanowisku. Jakie wartości powinien prezentować kandydat, żeby wpisać się w kulturę mojej firmy, czy mojego zespołu. Przykład, no wyobraź sobie, że zarządzasz zespołem social mediów, albo zespołem sprzedaży, działem sprzedaży, no i masz tam samych niezależnych specjalistów, którzy odpowiadają tak naprawdę każdy za swoją dział. Czyli oni nie wchodzą sobie w paradę. Każdy ma jakiś tam na przykład region albo sektor, jakąś bazę klientów, no i ty nie musisz nad nimi stać z batem, nie musisz im krok po kroku tłumaczyć, co oni mają robić. Z jednej strony, ty cenisz sobie niezależność, samodzielność, nastawienie na cel, z drugiej strony, oni również oni nie chcą, żebyś im w butach wchodził w taski, wchodziła w taski i sprawdzała, na jakim oni są etapie. To będzie widać po ich efektach, tak? po efektach sprzedażowych, po liczbie podpisanych umów na przykład. No i w takim momencie, jakiego kandydata ty wybierzesz na powiedzmy, nie wiem, tam czwartą, czy piątą, czy entą osobę w zespole? Takiego, który czuje się jak ryba w wodzie, kiedy dostaje wolną rękę? Czy takiego, który tak naprawdę ceni bardzo szczegółowe instrukcje, wsparcie, na każdym kroku przychodzi, pyta, um, upewnia się, że dobrze rozumie i tak dalej? Więc no, odpowiedź chyba tutaj jest oczywista, i dlatego warto już na początku sobie postawić to pytanie: kogo ja chcę? Bo kiedy jesteśmy w ferworze rozmów, to też widzę po menedżerach, z którymi pracuję, to widzę również u mojego męża, że w trakcie rozmowy jest nagle: Ale fajny kandydat, kurczę, jaka fajna osoba, poczułem z nim flow, dobrze nam się gadało, widełki się zgadzają, a ja się pytam OK. No ale czy ta osoba odpowiada na Twoje potrzeby na tym stanowisku. Bo to, że poczuliście flow, to być może macie podobny styl myślenia, działania. Ale teraz jeszcze się zastanów, czy ona się wpisuje w to, czego potrzebujesz. I pamiętam, że w jednej sytuacji mojemu mężowi udało się uniknąć takiej w topy, powiedzmy, kiedy potrzebował osoby o bardzo analitycznym spojrzeniu do robienia takich tasków. Stricte, sprawdź, dopasuj, usprawnij, zmierz, zobacz, czy dobrze wyszło, czy może można coś zrobić lepiej. Tabelki, Excel, tabele przestawne. A on chciał wziąć osobę, która po prostu jest świetna w komunikacji, ma masę pomysłów i ona już by to chciała usprawnić i to i w ogóle i tu działać w takim projekcie. I mówię, okej, okay, ta osoba może jest super, ale nie na to konkretne stanowisko. Punkt numer dwa. Kiedy mamy już tego pracownika, kiedy mamy już wyłuskaną tę perełkę, zgodną z naszymi potrzebami i oczekiwaniami, no to punkt drugi to dopasowanie onboardingu do stylu tej osoby. Dlaczego? Dlatego, że my często w firmach mamy jeden proces onboardingowy dla wszystkich. No i świetnie, tylko że nie każdy potrzebuje tego samego. Onboarding powinien być dostosowany do indywidualnego stylu komunikacji tego nowego pracownika oraz do sposobów, w jaki on po prostu najlepiej, najszybciej, najskuteczniej przyswaja wiedzę. No bo wyobraź sobie, że Twój nowy pracownik lubi być mega przygotowany w najdrobniejszych szczegółach. No to jeśli tak, no to zapewnij mu te materiały wcześniej. Niech ma jakąś tam wielką talmud, encyklopedię przepisów, nie wiem, jakiś procedur, deklaracji, co tam macie w firmie. Zapewnij mu te materiały wcześniej. Niech on sobie ogarnie te podstawy, niech sobie to na spokojnie przeczyta, zanalizuje, zada pytania, zanim rzuc rzucisz go w wir obowiązków. No, a może masz osobę, która czuje, że fajniej jednak przegadać tematy z kimś, że potrzebuje jednak wymienić te uwagi z człowiekiem, a nie z plikiem dokumentów? No to postaw na Tim vadiego. Daj mu kogoś, kogo on będzie miał pytać i to taką osobę, która jeszcze chętnie będzie chętnie odpowiadać. No i po trzecie, może masz kogoś, kto lepiej przyswaja audio albo wideo. To może wtedy warto przetestować platformę onboardingową, inny sposób wdrożenia tego pracownika. Warto mieć kilka opcji i dopasowywać je w zależności od tego kogo my zatrudniamy. Także cokolwiek wybierzesz, dopasuj to do osoby. W ten sposób zaoszczędzisz czas i pokażesz, że w ogóle zależy ci na tym, żeby ta osoba czuła się komfortowo w pierwszych tygodniach pracy. To ci się zwróci. Punkt numer trzy: Zaplanuj adekwatną ścieżkę kariery. Określenie, czego Ty potrzebujesz, to jest jedna strona medalu. Natomiast druga to, jak Ty w ogóle widzisz drogę tego pracownika w strukturze Twojej organizacji. Czy masz w ogóle zaplanowaną taką ścieżkę kariery i czy ona jest dopasowana do potrzeb tej osoby, która tam jest po tej drugiej stronie? Czy Ty znasz te potrzeby? Bo zobacz, pracownik, który przychodzi. Odda ci całe swoje zaangażowanie pod warunkiem, że wie, że to mu się opłaci, tak? Że to jest spójne z tym, jakie on ma wartości. Że to będzie zaspokajać jego wewnętrzne potrzeby, bo on może chcieć rozwoju, może chcieć, nie wiem, wspinać się po drabince, jest ambitny, chce coraz wyżej, wyżej, wyżej. Może ceni sobie stabilizację finansową i chciałby zarabiać coraz lepiej i lepiej i lepiej. Może potrzebuje dużo wiedzy, szkoleń, jakichś dodatkowych takich bonusów w formie Dodatkowej konferencji albo dodatkowego kursu, żeby zainwestować w jego wiedzę, i to ci się zwróci. A może lubi wpływ, lubi wiedzieć, lubi poznawać osoby, które po prostu, nie wiem, rozbudują jego si siatkę kontaktów i tak dalej, a ty wrzucisz go do zadań typowo analitycznych. No naprawdę trzeba wiedzieć, jak rozwijać pracownika, i trzeba tę ścieżkę sobie przemyśleć. Ok, no to przykład. Wyobraź sobie sytuację, że. Odmawiasz szkolenia osobie, dla której największym tak naprawdę bodźcem do działania jest ciągłe poszerzanie wiedzy. No i co wtedy? Ona będzie czuła, że ona się w ogóle nie rozwija na tym stanowisku, że ona się zwija, że ona się cofa. Albo wyobraź sobie, że nie pokażesz wyników sprzedażowych i osiągnięć pracownikowi, który bardzo ceni sobie ekonomię, ceni sobie ten czynnik tych realizacji tych celów i stawia sobie coraz większe cele i on chce widzieć, że to przynosi efekty. Albo jeszcze wyobraź sobie, że masz pracownika, który właśnie ceni sobie ten wpływ i odetniesz go od informacji, odetniesz go od podejmowania decyzji, od tego wpływu na rozwój firmy. No te decyzje są ważne, bo jeżeli tak postąpisz, to to się nie skończy dobrze. Ci pracownicy będą się czuli pomijani, będą czuli, że ich potrzeby nie są zaspokajane i prędzej czy później zaczną szukać nowej pracy. To był nasz punkt trzeci, teraz czwarty: dopasuj kandydata do zespołu. O ile nie zatrudniasz niezależnego specjalisty, to ten człowiek nie będzie działał w próżni. Także zanim zatrudnisz kogoś, upewnij się, że on będzie pasował do Twojego zespołu. Nie tylko pod względem kompetencji czy też roli zespołowej, czyli zadań, które będzie wykonywał, ale również wartości. Czy one są spójne? Dlatego, że największa część konfliktów między pracownikami wynika z tego, że my się nie rozumiemy, komunikacja nie działa. A dlaczego się nie rozumiemy? Bo mamy różne wartości. W modelu Disk D3, z którym lubię pracować w mojej pracy project managerki, czy team liderki, czy z zespołami moich klientów, wyróżniamy cztery podstawowe wartości, takie nasze wewnętrzne kompasy moralne: to jest lojalność, równość, uczciwość i niezależność. No, i przykład, żeby ci nie opowiadać teraz o tych wartościach, ale pokazać, jak to może wyglądać. Wyobraź sobie, że masz pięciu członków zespołu i czterech wierzy, że każdy powinien mieć równy dostęp do awansu, do warsztatów, do benefitów, nie wiem, do kawki, do multisporta, do Medicovera i tak dalej. A ten piąty jest święcie przekonany, że na te wszystkie rzeczy. Trzeba sobie zapracować, że tylko jeżeli będziesz mieć najlepsze efekty, to zasługujesz na te benefity. A nie, że każdy pierwszy lepszy, co przyjdzie do firmy, on już dostaje to, co ja sobie wypracowałem przez 4 lata pracy dla firmy. No i ten człowiek, skoro poświęcił tyle czasu, więcej czasu niż inni, więcej energii, więcej zaangażowania, no to uważa, że jemu się więcej należy. No to w tym momencie. Pomyśl sobie, czy ten człowiek nie będzie się czuł pokrzywdzony, gdy na szkolenie zostaną zaproszeni wszyscy, a nie on, który zrobił ten super wynik i poświęcił więcej czasu, może siedział po godzinach? No, wartości to jest bardzo mocna rzecz, dlatego że my, ją, my je czujemy w środku. I jeżeli ktoś uderzy w nasze wartości, to nas to boli i nas to frustruje. Także kandydata trzeba dopasować do zespołu i warto sprawdzić, co właśnie jest tym jego core, co sprawia, że on podejmuje takie, a nie inne decyzje? Ok, i punkt piąty. Polecam Ci, żeby w pracy zespołowej, żeby w dobrej rekrutacji postawić na sprawdzone narzędzie, które zdejmie z Ciebie ten ciężar podejmowania decyzji. Co mam na myśli? Chodzi o to, że jeżeli nie chcesz popełnić błędu i wybrać niewłaściwej osoby, no to możesz skorzystać z narzędzia, które pozwoli Ci szybko zweryfikować, który z powiedzmy trzech czy pięciu kandydatów, których rozważasz, najlepiej odnajdzie się w Twojej firmie. No i potem, idąc dalej, jak ułatwić mu onboarding, aby z łatwością wdrożył się w te przyszłe działania, które będzie wykonywać? I powiem Ci, że dla mnie takim game changerem, jeśli chodzi o te decyzje, o rekrutację i o onboarding, jest Disk D3. Dlatego, że to badanie, to narzędzie pomaga zrozumieć, jakie zachowania, kompetencje i motywacje kierują ludźmi w miejscu pracy. To nie jest tylko test osobowości, który ktoś zrobi i będziesz wiedzieć aha, on ma tak. Jeżeli umiesz wykorzystać ten raport, jeżeli umiesz z nim pracować, to dzięki niemu dopasujesz kandydata do kultury organizacyjnej Twojej firmy. Dzięki temu unikniesz tego wszystkiego, o czym mówiłam wcześniej, czyli niepotrzebnych konfliktów, tego, że ludzie będą odchodzić zaraz po wdrożeniu albo w trakcie, dodatkowych kosztów, frustracji osób, które już by chciały, żeby ktoś był i zajął się tymi zadaniami. No i ci nowi pracownicy będą się doskonale wpisywać w zespół. Oni się tam od razu poczują jak ryba w wodzie. Więc oszczędzasz czas, pieniądze i unikasz nietrafionej rekrutacji. I dlaczego to jest takie mega ważne? Ponieważ zaangażowanie pracownika to nie jest coś, co po prostu masz raz i na zawsze, to nie jest coś, co pojawia się spontanicznie. To jest efekt Twoich świadomych działań jako lidera, czy jako szefa HR, jako osoby, która wybiera tego pracownika, która pracuje z tym pracownikiem, czy z tym zespołem. I taki lider, który zna potrzeby, style działania i motywację swojego zespołu, jest w stanie osiągać lepsze efekty. Odpowiednie dopasowanie nowego pracownika do firmy, do zespołu, rozumienie tych różnic, czy to w oczekiwaniach związanych z rekrutacją, czy to w oczekiwaniach związanych z rozwojem na stanowisku, może znacząco wpłynąć na efektywność pracy, bądź na to, czy ktoś będzie w tej pracy w ogóle chciał działać, czy się szybko zwolni. Także serdecznie polecam Ci rozważenie tego, żeby takie narzędzie mieć i wdrożyć. Ok, podsumowując, przedstawiłam Ci dzisiaj pięć kroków, które sprawią, że Twoja rekrutacja, przeprowadzona rekrutacja nowego pracownika, będzie zakończona sukcesem. Po pierwsze... Określ, czego potrzebujesz i czego oczekujesz na tym stanowisku. Po drugie, dopasuj onboarding tej wybranej osoby do jej stylu. Po trzecie, zaplanuj adekwatną ścieżkę kariery. Poznaj tego człowieka, żeby wiedzieć, co go motywuje, czego on potrzebuje, co sprawi, że on będzie chciał zostać. Po czwarte, dopasuj tego kandydata do zespołu, który już masz, aby nie było niepotrzebnych konfliktów, sporów między nimi. No i po piąte, Postaw na sprawdzone narzędzie, które pomoże Ci uniknąć błędów. To wszystko Ci się zwróci. Także, jeżeli potrzebujesz wsparcia w tych elementach, jeżeli myślisz, że Disk D3 jest tym narzędziem, które pozwoli Ci zbudować zespół marzeń, zrekrutować osobę, która będzie dopasowana idealnie do Twojej firmy, do zadań i ona będzie zadowolona, i Ty będziesz zadowolona, no to ja chętnie Ci w tym pomogę. A tymczasem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa pa.